Chyba wiele osób się ze mną zgodzi, gdy powiem, że 1.16 Nether Update był jedną z najlepszych aktualizacji, jaką kiedykolwiek dostaliśmy. A co na to Origin Realms? No cóż, powiedzieliby jedno. Potrzymaj mi piwo. Hej, witajcie w takim kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj tak, na Origin Realms zawitała nowa aktualizacja 1.11.0 Fiery Frontier, która, jak się pewnie domyślacie, robi cały Nether na nowo, więc lecimy tam. Tak, to jest jedna z trzech nowych rzeczy zapowiedzianych na Origin Realms. O reszcie powiem wam niedługo, ale zobaczymy, jak to wygląda. Zapalmy portal i wchodzimy. Uff, będzie się działo. Okej, jesteśmy i już widać kilka nowości. Całkiem świetny spawn. Całkiem plaże z czernitu, nowe drzewa, w sensie takie same z tego drewna, ale nowa generacja drzew. Jakaś twierdza bodajże, czekajcie, czy ja mogę tam... O-o. Chyba muszę tam trochę moją włócznię wyciszyć. Ach. I pigliny są normalne, ale mnie atakują, bo nie mam nic złotego na sobie. O, grzyb. Zmienili teksturę grzyba. Nie mam tego grzyba. Czy gdzie ta... A, forteca była wyżej ode mnie. Okej. No powiem wam, zawsze jak jest nowy update, to się bardzo mocno jaram. No wchódź tam, no. Ale to już chyba jest... To już chyba było zwiedzone, bo widać pochodnie po innych graczach. U, ale ładne. Mogę to? A no, ty nawet jest nowa netherowa... Jesus Christ. Nawet jest nowa netherowa archeologia. Ale to jest ładne! Ty! I tu są pewnie... Okej, tu jest pusto, ale pewnie właśnie jest ten Suspicious Gravel w tym. Ale tu chyba jest już wszystko... No właśnie, wszystko jest już zabrane. Jak to dobrze wygląda! A, czekaj. Aha, nie zostawię tutaj nic nowego. Nic, żadnych... Nie? Okej. Diamentowy chestplate. A, to sobie wezmę na wszelki wypadek. No i tak zwiedzamy nowy Nether i za chwilę wam będę mówił o przyszłych nowościach, które będą na Origin Realms. A tak, nie wiem, czy jesteście tego Nie wiem, czy jesteście tego świadomi, ale nie aż tak dawno, no 2 miesiące, może mniej więcej, na Origin Realms, na ich Discordzie, na serwerze na Discordzie, właśnie tak, odbył się event na tak zwanym stage'u, na którym ekipa, to chyba trójka członków z ekipy za całym serwerem, odezwała się wobec przeszłego roku i przyszłości całego serwera. Podsumowali, że dodali tam właśnie nowe rewolucjonistyczne, tak się chyba to mówi, rzeczy i podzielili się niektórymi... Nowe bloki. Tainted Netherite Bricks, okej. Okay. Nether Bricks. Ale tak, podzielili się trzema nowinkami odnośnie serwera. Jedną z nich jest właśnie to, co dzisiaj... Cicho tam być. To, co widzimy teraz, czyli Nether Update. No, Nether Overhaul, a to to samo. Czy one się załamią, jak na nie wejdę? Nie. A następną rzeczą będzie overhaul skrzynek na serwerze. Wow! On jest strasznie głośno, chwila. Ale tak, mówiłem o właśnie, będzie overhaul skrzynek, czyli będą nowe skrzynki podzielone na jakby rodzaje ich tematykę. Będziecie mieli skrzynkę z meblami, skrzynkę na przykład z alchemicznymi dekoracjami i nowymi przebraniami, nowymi czapkami, nowymi dekoracjami na rękę, nowymi plecakami, itp. Ale tak, to co teraz widzimy, to nie jest jeszcze koniec Netheru, ponieważ teraz przepisali tylko generację, żeby dodawać nowe rzeczy. A to? Grave Slate. Czy coś ładnego to robi? Jakieś bloki nowe? Ładne. No już widzę, że ludzie będą mieli co do budowy. Dobra, bo co chwila zmieniam temat. Drugą rzeczą będzie właśnie ten overhaul skrzynek wszystkich, więc jak macie jakieś swoje klucze, to... Ładne. Jak macie jakieś klucze, to na razie je zostawcie, nie otwierajcie ich. A to nie jest jeszcze koniec Nether Overhaula, ponieważ zrobią jeszcze tak, że będziemy mieli skrawek Netheru we własnych swoich realmach, że nie będziemy musieli iść specjalnie do świata otwartego, żeby zrobić portal. To bardzo fajne moim zdaniem. Ale tak, co my tu mamy? To już wszystko jest ograbione właśnie, to jest problem. Okej, i trzecią rzeczą będą miasta, czyli większe realmy, w których będziecie mogli razem z przyjaciółmi zbudować coś większego, co... Kto wie, może będą jakieś town, jakieś miasto dla widzów, kto wie, kto wie. Taki mały spoiler, może, kto wie. Ale tak, oprócz tego ja będę w tym momencie szukał czegoś nowego, a wy w międzyczasie zobaczcie sobie zakończenie tego całego eventu na Origin Realms, ponieważ szczerze zwaliło mnie trochę z nóg. Miłego oglądania.
Tak jest, nie mylicie się, to jest Origin Realms X Aether, czyli ten mod, który daje przeciwieństwo Netheru, portal robiony z glowstone'a, zasilany wodą, wszyscy to chyba znamy, każdy to widział, każdy tego próbował na wanilii wersji Minecrafta i ci ludzie, którzy to zrobili, którzy zrobili Aether, będą teraz... O, coś nowego. Będą teraz współpracować z ludźmi od Origin Realms i będziemy mieli Origin Realms X Aether, Aether na Origin Realms. O, ale to będzie coś dopiero. I tu chyba mamy nietkniętą... A, jednak jest tknięta, jednak jest tknięta... Archeologia. Chciałem powiedzieć arachnofobia przez chwilę. No przynajmniej jedna część archeologii, bo jak otworzę swój kalendarz? Kalendarz? No, tom od archeologii. Tutaj było chyba 6 stron i teraz miałem wszystko oprócz dwóch slotów. Tutaj to, to... A to chyba było. Wszystkie te znaki zapytania oprócz dwóch, to wszystko będzie netherowa archeologia. I szczerze, nie mogę się doczekać, aż jakąś wreszcie znajdę. Coś jeszcze z newsów to... A, dali wzory na zbroje, wiecie, armor trimy. A, i można je używać na customowych zbrojach, na Spirit, na Spiritach, na... A, czekaj, Spirit, na Toxic Armorze też można. A nie wydaje mi się, że wszystkie są teraz w grze, znaczy na serwerze. A większość powinna być w normalnych strukturach, które się normalnie respią w Minecrafcie zwyczajnym, więc no może jakąś uda nam się znaleźć w jakiejś fortecy nie zeksplorowanej jeszcze, chociaż wątpię szczerze, bo tutaj ludzie tak czeszą, ten update był już dostępny od wczoraj wieczora, a nagrywam to no 16 następnego dnia, więc ja, okej. Dobra, bo moje marudzenie pewnie już teraz was lekko irytuje, więc ja coś znajdę i się do was odezwę. Oho, znalazłem jeszcze niewykopane. To dobrze. To może nam się poszczęści coś nowego. O, wygląda coś nowego. Coś netherowego. Ashen Scrap. Popielny. Uuu, taki piecyk i kowadło. I taki pochodnia z glowstone. Bardzo fajne. Czekaj, ile one kosztują? 4, 4 i 9. O, no na to będę zbierał na pewno. A jak tu między kopię, to jeszcze powiem wam o czymś, co zapomniałem, ponieważ ten update jest jakby, no mówiłem, że to jest pierwsza część Nether update'u i mamy chyba skórę z Hoglina, tak to wygląda przynajmniej. Aha, Hoglin Hide.
Sprawdźmy, co ona robi. Ten dywan. Uuu, taką czapkę z Hoglina, okej. I właśnie ten dywan. I nie, nie, to po prostu, to wolę nie. Ale tak, ten update nie dodaje nowego wyposażenia. Jakby to pewnie jest oczywiste, ale wolę powiedzieć. Ten update się skupia tylko jakby na fundamencie tego, żeby następne update'y do Netheru były łatwiejsze, ponieważ do tej pory Nether nie był w ogóle zmieniany. Musieli napisać go całkowicie od nowa, a więc teraz następne update'y będą miały też coś dla Netheru. Więc nie ma żadnych nowych zbroi, nie ma nic takiego, są tylko nowe bloki no, nowy teren i nowe bloki naturalne, tak chyba można powiedzieć. Co my tu mamy? Coś złotego? A, tylko glowstone. Tak, zwykły glowstone. Coś pod tym? Nie, ale mamy dwa nowe kawałki archeologii. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Dobra, nowy świat, nowy portal, lecimy, może coś nowego wreszcie będzie, co jeszcze nikt nie odkrył. A, nie wygląda obiecująco, ale... Ta, tutaj nic nie ma dosłownie. Okej, chyba mamy jedno i drugie, tutaj mamy coś z archeologii, a więc idziemy zobaczyć, co tam jest, bo widziałem część piasku tego z rzeczami z archeologii, więc miejmy nadzieję, że tam jest tego dużo. A, to jest jeden z tych obozów, co go widzieliśmy przedtem, tylko teraz jest ze spaczonego drewna. Idzie do nas Zoglin. Poszedł. I miałem rację, jest tutaj tego więcej, więc kopiemy. Zwykły Netherwart, podziękuję. O, więcej, więcej skóry z Hoglina, świetnie. Czekaj, dajcie mi łopatę. Okej, tu wszystko. Tu jest tego... Co, ale ładne. Co to jest? Peculiar Petunia. Ty, ale to jest ładne! Świetna. Myślałem, że mi z tego padło zgniłe mięso, okej. Świetny kwiatek. Okej, wyrzućmy to, to. Flinta, cegłę. I tak. Nic, nic, tu jest jeden. Gdzie się podział mój pędzel, na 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 na.
I to jest chyba łza ghasta. Nie pogardzę. Tutaj, a tu coś jest, coś jest. Tu coś nowego, coś nowego, coś nowego. Co my tu mamy? Stopiony metal. Więc tu, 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 tu. Kandelabr i Pokémon. Jak, nie Pokémon, czekaj. Żyrandol, właśnie. Jest taki Pokémon Żyrandol, mi się akurat przypomniał. To jest pana taka dekoracja, takie naścienne nasienie. Nasionko naścienne. Na ścianie. Ale tu jest tego multum i to mi się podoba. O, coś nowego? Jakby takie cegiełki? Tak. Basalt Slag. I to ma dużo tych. Wątpię, że tu będzie jakiś kosmetyk, jakaś czapka, chociaż skrzynka jedna. Kupa cegieł, większa skrzynka, nie, duża skrzynka, mała skrzynka. Kolejne cegły i wysoka skrzynka. Okej, okej, może być. Kolejny, coś nowego dawaj, albo coś, co mamy. Powinien dawać nam możliwość kładzenia fortuny na pędzle, ale do kawałek netherite'u. To będzie epickie, to będzie coś epickiego. Robi 3T. Netherite'owy taki brazier, taki rozświetlacz. Klatka z netherite'u i no, miałem nadzieję na jakiś może epicki zestaw zbroi na stojaku, ale no dobra, może być. Taki cały szkielet Hoglina, o. No i to jest glowstone. Ale tu coś, przepraszam pana na chwilę. I to jest chyba, tak, kolejny scrap netherite'u, netherite, nie, jak to się nazywa? Jak to się nazywało? Kawałek netherite'u. Z tego nie można robić netherite'u, o dziwo. Czy by było zbyt OP? Kolejny, co my tu mamy? O, grzyb! Nie, tylko łza ghasta. Grzyb! Jakbym miał grosza za każdym razem, kiedy jeszcze raz. Jakbym miał grosza za każdym razem, kiedy podekscytowany wykrzyknę grzyb, miałbym 2 grosze. Co nie jest dużo, ale dziwne, że stało się 2 razy. Gravel, nic. O, jest dziwo skrzynka. Ancient Debris, dziękuję bardzo. Chociaż tego nie potrzebuję, bo wolę te Origin Realmowe rzeczy, ale zawsze lepiej mieć niż tego nie mieć. No. O, tu jest jeszcze coś. Dobrze, dobrze. Im więcej, tym weselej. To jest chyba zwyczajna brodawka? Dobrze myślę? Tylko zwyczajna brodawka.
Ale jest tego więcej. I tu jest jeszcze po mojej prawej. To jest glowstone. Coś pod spodem jeszcze tego. Tu coś jeszcze jest pod spodem. No, trzeba się nakopać, ale to mi się podoba. Szczerze, w porównaniu z archeologią ze zwyczajnego Minecrafta to jest... To się nie porównuje nawet. I to jest chyba kawałek właśnie tych cegieł, co robią te skrzynki, tak? Dobrze myślę? Dobrze myślę. Okej, świetnie. I tu nie, to chyba wszystko na tym obozie, tak? Bo tu już byliśmy. To jeszcze pod tym drzewem chciałem coś sprawdzić. Ale tu są tylko... A nie, jest jeden kawałek, świetnie. I to jest coś nowego, coś nowego, coś nowego. Nowe cegły. Czemu on jakby on krzyczał? Ten slate krzyczy. Okej, nowe rzeczy. Trumna. Druga trumna. Nagrobek i duży nagrobek. A, tu jest taki duży budynek. To chyba byliśmy w takim podobnym. To chyba będzie nasz ostatni przystanek na dzisiejszym odcinku. Taki dzisiaj krótszy, ale chciałem wam tylko przekazać najnowsze newsy. Potem zaczyna u mnie błyskać, więc wolę nie być przy komputerze tak blisko. <laughs> Jakikolwiek ma to sens. Wejdź tam, idź, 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 idź. Uuu, było blisko. Czy ja słyszę blazy? Siema. Czemu to był taki satysfakcjonujący dźwięk? Okej, nie potrzebuję, mam w domu dużo blaze rodów, coś jeszcze. To przeszukajmy to miejsce. Netherite, a myślałem, że to jest ten upgrade netherite'owy. Potka na lewitację bym... A, nie potrzebuję. Mam ponad 17 tysięcy... Coś... Ile? 100. Tu. 1070... 177 tysięcy szmaragdów, rubinów. Okej, przydałoby się tutaj tą lawę najpierw zatkać. Pięknie. Nic, a jednak coś jest, coś jest, coś jest. O, to coś nowego. Uuu, Infernal Fabric, okej, jakieś tapety, znaczy nie tapety, takie... O, takie banery, ale to jest ładne, nie no. Postarali się chłopaki. Są dwa nawet, świetnie. O, jakiś grzyb, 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 grzyb. Albo proszek. Nie, jednak grzyb.
Tu jest. O, to są te właśnie... Tak, to jest to! To jest skin na... Ale to jest piękny łuk. Najlepszy, jaki widziałem do tej pory. No to dobra, to dzięki wam za oglądanie tego odcinka. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Ja się widzę z wami już niedługo, obiecuję, przepraszam za taką przerwę, byłem zajęty, chociaż wydaje się, że to mówię za każdym razem. No i co? Miłego zwiedzania Netheru na Origin Realms, IP macie jak zawsze w opisie i do widzenia wam wszystkim.